Witam zodiakalne byki w czytaniu miesięcznym dla Was. Jest to czytanie na miesiąc lipiec a i w tym czytaniu jak co miesiąc sprawdzimy sobie energię główne plus karta rada, miłość oraz finanse. I przechodzę już do energii głównych dla Was na miesiąc lipiec, drogie byki. Patrzymy, co tutaj dla Was w lipcu, w energiach głównych. Byki, lipiec, energie główne. Kochani, w tym miesiącu skupcie się głównie na planowaniu wszelkich działań, um, planowaniu i realizacji, przy tym załatwianiu wszelkich dokumentów, wszelkiej dokumentacji związanym, e, związanej z tym, co tutaj chcecie sobie zrealizować, wprowadzić w życie. Um, może być jakiś nowy projekt finansowy, który chcecie zrealizować. A być może planujecie pójść dalej, jeśli chodzi o wasze kwalifikacje finansowe. A i nie tylko, tak? To, tą wiedzę, co posiadacie, chcecie coś tutaj w tym miesiącu mm, zrobić z tego coś całego, ale przy tym rozwijać się, iść ku nowemu. Um, może być tak, że dopiero tutaj, w tym miesiącu zaczniecie coś planować i będziecie chcieli zrealizować, ale myślę, że u większości z Was już jakieś pomysły były, jakieś e, szkice, jakieś e, schematy tego, co byście chcieli zrealizować, bo jakby pomysł już jest, już jest e, też w Was możliwość realizacji tego, a teraz tylko tak jakbyście musieli przejść przez jakieś mm, kolejne kroki i chodzi tutaj głównie o oficjalną dokumentację czegoś, e, czyli idziecie naprawdę um, bardzo poważnie, podchodzicie do tematu e, tego i um, wchodzicie tutaj już na drogę oficjalną, czyli tutaj jeszcze musicie w tym miesiącu będziecie głównie um, załatwiać jakieś sprawy w urzędach, czy to sprawy też e, u prawnika może. Um, głównie po to, żeby móc ruszyć dalej a ku temu nowemu projektowi jakiemuś. I myślę, że u większości z Was jest to coś związane z finansami, a, czyli rozwój w pracy, być może własna działalność, a, lub macie jakieś kwalifikacje i uważacie, że powinniście iść dalej, że nie um, w miejscu, w którym jesteście, nie powinniście zostać, tylko iść dalej i tutaj już za, za, zaczynacie coś po prostu z tym e, coś robić i załatwiać. A patrzymy dalej, co tutaj nam karty pokażą w radzie dla Was. Jaka rada dla byków? Tak jakbyście w tym miesiącu e, postawili jasno też e, Sprawy, jeśli chodzi o sprawy finansowe i sprawy e, urzędowe, czyli głównie tutaj poświęcicie się tym sprawom, które być może jeszcze nie są załatwione, a powinny zostać załatwione. Więc wszelkie urzędy, wszelkie dokumentacje, być może coś zaległego, co nie mieliście czasu lub, um, um, lub nie był to sprzyjający czas temu, żeby te sprawy załatwiać i teraz w tym miesiącu w końcu postanawiacie a tutaj mm, konkretnie pozałatwiać wszystko to, co nie jest po, pozałatwiane, co jeszcze jest nie po, pozamykane, jakby niezałatwione. Um, poprzez właśnie dobre podejście do sprawy. Czyli tak jakbyście sobie konkretnie um, tutaj już zaplanowali krok po kroku, co musicie zrobić lub e, jakie sprawy powinniście załatwić. Sprawy urzędowe, sprawy finansowe, co jest do załatwienia, a więc no, głównie w tym, tym e, miesiącu dla Was sprawy dokumentacyjne, sprawy finansowe. Myślę, że ruszycie też z jakimś nowym projektem i być może jest tak, że tutaj mm, zanim ruszycie, potrzebujecie wypełnić jakieś dokumentacje tutaj lub jakieś sprawy urzędowe załatwić. Być może jakiś papier jest potrzebny i musicie to gdzieś tutaj e, pomiędzy załatwić, a może nie jest to taka prosta droga. Urzędnicy stają Wam troszkę na drodze i musicie tutaj ich mm, w jakiś sposób przejść przez tą, um, przez ten etap, żeby móc ruszyć dalej. Bo wiadomo, jak chcemy ruszyć z czymś nowym, to czasami potrzebujemy jakichś zezwoleń lub jakichś um, dokumentów potwierdzających um, coś, czego potrzebujemy, by ruszyć z danym projektem. Patrzymy, jaka rada dla zodiakalnych byków przy tych energiach. Karta diabła, e, kochani, w karcie radzie. Ja bym powiedział, żebyście mieli oczy szeroko otwarte i uważali na wszelkie najmniejsze szczegóły w tych dokumentacjach, bo tu naprawdę miesiąc dla Was jest pod znakiem wszelkich ważnych dokumentów, wszelkich jakichś ważnych mm, projektów, które chcecie wdrożyć w życie, ale przed tym masa papierów, masa dokumentów, jakichś etapów, które musicie w ogóle przejść i nie jest to droga łatwa. Wy wiecie, czego chcecie i myślę, że tutaj się nie poddacie absolutnie, bo jesteście w tym miesiącu cesarzem, a cesarz um, idzie, idzie po swoje i realizuje to, co realizować chce, ale są ludzie, którzy Wam mogą stanąć na drodze i to są to głównie urzędnicy, tak? Lub osoby, które mają po prostu wyższe stanowiska i tutaj gdzieś mogą doszukiwać się jakichś um, różnych dziwnych rzeczy w tych dokumentach i nie do końca być może puścić Was drogą, którą chcecie pójść lub um, pozwolić Wam zrealizować to, co chcecie, tylko troszkę robić Wam um, pod górkę, jak to się mówi. W Radzie karta diabła. Um, miejcie oczy szeroko otwarte i uważajcie na wszelkie pokusy. Nie wiem, jak to by się miało odnosić do tych spraw urzędowych, czy ktoś tam by Was w jakiś sposób e, nie chciał pogrążyć w czymś um, poprzez zaoferowanie jakiejś e, być może um, łapówki, a potem wykorzystania tego e, przeciw Wam. Więc tutaj po prostu uważajcie. Ja myślę, że ten projekt ruszy, że Wy tutaj tak czy inaczej przejdziecie przez te wszelkie etapy i się tutaj nie poddacie. Um, uważać tylko na wszelkie pokusy, tak? Jakieś łatwe, łatwe rozwiązania, łatwe wyjścia, bo wcale one nie będą dla Was dobre, one będą kuszące, ale myślę, że ktoś by chciał wykorzystać to przeciwko Wam, a nie żeby Wam pomóc. Więc tutaj nie za bardzo dajcie się pokusić temu. A więc, kochani, przejdziecie przez to, nie poddawajcie się i nie szukajcie lub nie ulegajcie prostym rozwiązaniom, bo one Was zgubią, one Wam mogą tylko zaszkodzić. Um, idźcie przede wszystkim w zgodzie ze sobą i z wiarą, że tutaj e, sobie poradzicie i bądźcie pewni, że racja i prawo stoi po Waszej stronie, a nie tutaj nie dajcie się wciągnąć w jakieś intrygi, bo to nie jest Wam potrzebne, a z projektem myślę, że ruszycie tak czy inaczej po przejściu tego etapu tutaj, który nie do końca, no dużo papierów, dużo jakichś takich oficjalnych być może urzędów. Jest to droga do przejścia, tylko nie ulegać pokusom i łatwym rozwiązaniom, pamiętajcie o tym. I przechodzimy już do, do miłości, tak? Dla byków, dla Was, drogie byki. Miłość, miesiąc lipiec i co u byków miłości w uczuciach. Co nam karty tu pokażą? Miłość, byki i lipiec. Miłość, uczucia, lipiec i zodiakalne byki. I patrzymy, kochani. To mi się ta karta pokazała w przykładzie. I znowu ktoś na drodze wam stoi. Już patrzymy, kochani. Kochani, w tych uczuciach może dojść do jakiejś sprzeczki z kimś. Nie musi to być koniecznie wasz partner, może być nawet przyjaciółka, która potraktuje was bardziej nie uczuciowo, tylko um, Tylko chłodno, myśląc, nie czując. A więc mogą wam zostać zarzucone różne jakieś mm, oskarżenia i wy staniecie po prostu przed jakimś faktem um, postawieni. No głównie może mieć to związek z jakąś kobietą. Nie wiem, co ona w waszej sytuacji wnika, czy a jest to być może mm, jakaś osoba z przeszłości lub osoba, która się gdzieś wtrąca w waszą relację lub chce was w jakiś sposób um, zaburzyć, wa zaburzyć wasz spokój lub wam w jakiś sposób zaszkodzić. Jeśli tak jest, to wierz, nie wierzcie tej osobie po prostu i też nie dajcie się. Nie mówię tutaj, żeby reagować w jakiś sposób przemocą, czy um, kłótniami, czy ciężkimi słowami. Takie słowa możecie usłyszeć, takie jakieś e, intrygi mogą się wyjść od tej osoby w stronę waszą. No mam nadzieję, że nie na odwrót, że od was te intrygi wyjdą do, do tej osoby. Mm, ale tutaj nie powinniście się w żaden sposób tym za bardzo przejmować i um, pozwolić sobie na to, żeby poszło to za daleko. Wręcz odwrotnie, a skoro nie macie sobie nic do zarzucenia i wiecie, że te intrygi, czy te słowa, które padną, nie są prawdą, mogą to też być plotki, jakieś takie właśnie za plecami, to, to temu macie nie, um, nie poddawać się temu, co zostanie powiedziane, jeśli wiecie, że nie jest to prawda, jeśli wiecie, że to są pomówienia i plotki, to wtedy nie ma co się poddawać, a tylko wiedzieć, że, że nie jest to prawda i stać, e, bronić się po prostu, e, stanąć w swojej własnej obronie. To troszkę jakby ktoś chciał wam zaszkodzić i się z tego za plecami śmiał, tak jakby było też więcej osób w to zamieszanych, więc nie wiem, co macie za intrygi. Nie wiem, jak to e, w ogóle się um, będzie okazywać w waszym życiu emocjonalnym, bo może tutaj chodzi o pracę, jakieś intrygi w pracy, albo jakieś znajomości po prostu. Myślicie, że osoba jest wam przyjazna, a tak nie do końca jest. Ale weźcie to czytanie tylko, jeśli czujecie, że macie tylko taką sytuację, bo jeśli macie fajne relacje, fajne, um, fajne sytuacje, nic się takiego nie dzieje, no to wtedy to czytanie po prostu nie jest dla was. Ale jeśli czujecie, że coś jest nie tak i że ktoś zamiast wam przyjacielem, to ciągle wam um, tutaj w jakiś sposób próbuje zaszkodzić i wam e, kładzie kłody pod nogi, to wtedy wiecie, że nie jest to, e, nie jest to przyjaźń, a wręcz e, takie mm, fałszywe działania wo wobec was. E, być może nawet nie odczuwacie, że ta osoba wam szkodzi, a ona wam szkodzi, ale myślę, że w jakiś sposób coraz bardziej to do was dociera i um, ta osoba ma z tego radość, a wy, wy tutaj jesteście um, już naprawdę na granicy, być może nawet na granicy wytrzymałości. No jeśli byście mieli w relacjach jakieś właśnie takie spięcia, kłótnie, być może jakieś awantury, to jest tu zamieszanie osoby trzeciej, która z pozoru wydaje się mm, e, obierać neutralną rolę, a tak naprawdę w jakiś sposób Wam e, szkodzi. Ale pamiętajcie, tylko jeśli takie problematyczne sytuacje macie. Kochani, dodatkowo wyciągnę Wam radę i rada jest tutaj dla Was dziesiątka e, buław. Zrzućcie ciężar, który nad Wami e, jest już od, myślę, jakiegoś czasu e, i po prostu jest to teraz czas, kiedy to zrzucacie siebie. I być może to jest Waszą trójką kielichów, bo macie e, na koniec fajną kartę, e, kartę zwycięstwa, więc myślę, że uda Wam się te kwestie jakby rozwiązać, być może zrozumieć i odciąć dzięki temu. No i w radzie też macie zrzucić ten ciężar, bo ta sytuacja Was męczy i tutaj myślę, że od dłuższego czasu jest coś takiego, że ktoś Wam się wtrąca, ktoś Wam e, właśnie jakieś kłody pod nogi cały czas rzuca i, i, i jest to uciążliwe, już jesteście na skraju wytrzymania i energetycznie też Was to obciąża i jest to czas Waszego zwycięstwa w tym miesiącu, bo to odrzucacie od siebie, ucinacie tą osobę e, i nie pozwalacie sobie tutaj wchodzić w życie prywatne, czy w jakiś sposób zakłócić swój własny e, spokój. A być może ktoś Wam się wtrąca do relacji, też tak może być. Może też chodzić o pracę, a więc patrzcie na to szerzej. Może chodzić o przyjaźnie, um, czy różne inne znajomości, ale myślę, że um, zwycięstwem Waszym pod koniec tego miesiąca będzie właśnie to, że to odetniecie, lub jeśli to odetniecie, to możecie liczyć na zwycięstwo i uczucie ulgi i, i też myślę, że macie wokół siebie ludzi, którzy Wam też są, stoją po Waszej stronie i są z Wami i na których możecie liczyć, a więc tutaj tą jedną osobą nie powinniście się w ogóle e, przejmować, a tylko ją odciąć, żebyście nie czuli tego ciężaru, który ta e, osoba w jakiś sposób Wam przysparza. A więc tak to wygląda dla Was, drogie byki, jeśli chodzi o uczucia, o miłość na lipiec. E, I kochani, patrzymy na finanse, finanse, finanse dla byków na miesiąc lipiec, co nam się tu pokaże. Byki, lipiec i finanse. Zaraz zobaczymy, kochani, co nam się tu pokaże. Zodiakalne byki, miesiąc lipiec i sprawy finansowe.
I patrzymy, kochani. Um, a w tym miesiącu, kochani, wy stajecie przed wyborem. Mm, jesteście troszkę niezadowoleni z czegoś, pojawia się nowa propozycja. I teraz tak, jest nowa propozycja, a wy nadal nie wiecie, czego chcecie. Z jednej strony jesteście zadowoleni z tego, um, co jest teraz, przychodzi nowa, ale też tego nie zauważacie, bo skupiacie się na tym, co jest nie tak. Mimo że to nowe jest bardzo fajne. Ja bym powiedział, żebyście się nad tym dobrze zastanowili, zwłaszcza jeśli być może jakaś propozycja wychodzi od znaku ognistego, od e, e, lwa. Macie w tym miesiącu siłę do tego, żeby tą decyzję podjąć. Ta decyzja tak naprawdę już jest podjęta was. E, wiecie, którą drogą podążać, wiecie, którą decyzję podjąć, a, ale tak jakbyście jeszcze nie do końca mm, chcieli przyznać przed sobą, że wiecie, że ta decyzja jest słuszna. I uważajcie, żebyście za długo nie myśleli, bo jeśli za długo się zaczniecie zastanawiać, to wtedy ta szansa wam przejdzie koło nosa, po prostu. Być może to się łączy z jakąś podróżą i przez to tutaj się zastanawiacie, czy to by było korzystne. Może chodzi tu o mniejszy dojazd lub o większy dojazd. Każdy będzie miał inną sytuację, a więc tutaj też problemem może być właśnie dla Was, nie tyle problemem, co kwestią do przemyślenia, um, jakaś odległość. Może nie do końca jest to, co, czego pragnie, pragnęliście. Być może praca jest dobra, ale znowu mm, odległość już nie do końca, tak? Zawsze jest coś, co może być lepiej. Jednakże um, no tu bym się e, na waszym miejscu dobrze zastanowił i potrzeba wam tu konkretnej decyzji, a nie e, tkwienia w energii takiego uśpienia, w energii e, ciągłego zastanawiania się i doszukiwania się tego, co e, nie jest najlepsze, bo wy potrzebujecie tej nowej szansy, która idzie z zewnątrz. Ta nowa szansa em, daje wam siłę, daje wam e, zmianę, której potrzebujecie i powinniście e, dobrze się nad nią zastanowić i przyjąć ją, bo jest taka szansa, że jak za długo zaczniecie się zastanawiać, to po prostu ta szansa wam um, ucieknie i wtedy znowu będziecie na rozdrożu. Z jednej strony wiecie, że to jest dobre, że, że powinniście pójść, ale z drugiej jeszcze się wahacie, jeszcze nie do końca a jakby jesteście w stanie decyzję podjąć, więc tutaj jest jedyna kwestia, nad którą powinniście się zastanowić, ale jest to coś dobrego i tutaj już ta decyzja nie powinna być podejmowana po raz drugi, tylko raz po prostu zdecydowanie wiedzieć, że to jest to i tą decyzję podjąć, bo jak zaczniecie się za długo zastanawiać, czy wielokrotnie próbować jakoś wpłynąć na tą decyzję, to wtedy może nic z tego nie wyjść. Um, Może boicie się, może są jakieś właśnie takie czynniki, których się obawiacie, że sobie nie poradzicie i przez to, um, przez to jest Wam ciężko. Być może też macie dwie propozycje aha, lub różne jakieś możliwości i nie wiecie do końca, którą drogą pójść, która droga będzie dla Was lepsza. Możecie też mieć taką sytuację, że zastanawiacie się pomiędzy zostaniem w tym, w tym, w tej pracy, w której już jesteście, a czymś nowym, co się pojawiło i tutaj jakby decyzja jest, że już, już tam jesteście, ale jeszcze się wahacie, mimo że tak naprawdę tu, gdzie jesteście, to nie jest wasze spełnienie i potrzebujecie tego, um, tego nowego impulsu z zewnątrz, a gdy on przychodzi, to zaczynacie się wahać, więc mm, tak jakby ciężko wam wyszło wyjść z, z tego, gdzie jesteście, mimo że nie do końca jest to to, e, tym, czym byście chcieli. Nie ma tu spełnienia, potrzebujecie czegoś nowego, ale e, i coś, coś tutaj przychodzi fajnego dla was, um, ale decyzja należy do was. Potrzebna jest po prostu dla was e, konkretna decyzja w tym miesiącu, jeśli chodzi o sprawy finansowe. E, I to było czytanie dla was, drogie byki, czytanie na miesiąc lipiec. Mam nadzieję, że czytanie wam się spodobało i że wyciągniecie z niego jak najwięcej mm, pomocnych wam informacji. Zachęcam Was oczywiście do zostawienia polubień, komentarzy. Um, zawsze jest to miłe z Waszej strony. Życzę Wam wspaniałego miesiąca i widzimy się w kolejnym e, czytaniu na moim kanale.